Oto złota siódemka branży dziecięcej, czyli firmy rekomendowane przez portal TVEXPO za innowacyjność i najwyższą jakość. Firma Mattel w kategorii zabawki za bogatą ofertę największych światowych marek, które spełniają dziecięce marzenia. Firma Badum w kategorii higiena dziecka za gamę najwyższej jakości produktów opartych na standardach, które spełniają wysokie wymagania rodziców. W kategorii wózki i foteliki dla marki Bebetto za innowacyjne pomysły i wózki wykonane w nowoczesnym i modnym designie. Firma Zetpol, polski producent obuwia tekstylnego i kaloszy dla dzieci i młodzieży za najwyższą jakość w dobrej cenie. Firma Benjamin w kategorii artykuły szkolne za ofertę, która sprawia, że szkoła staje się miejscem pełnym kolorowych przygód. W kategorii produkty dla dzieci i mam marka Akuku za bogate wzornictwo, funkcjonalność i bezpieczeństwo produktów i innowacyjne rozwiązania. Firma Pilch w kategorii zabawki edukacyjne za stworzenie serii oryginalnych ekologicznych zabawek, które bawią, uczą i rozwijają wyobraźnię. To była złota siódemka branży dziecięcej.